Tablica bezpiecznikowa, jak widać, bez zegara. Poniżej główny włącznik chyba zasilania. I tak w tym odcinku trafił nam się taki domek, takie gospodarstwo. Domek trzyizbowy. No niestety domek, w którym mało co zostało. Jest takie podejrzenie, że być może właściciel wybudował gdzieś drugi obiekt. Część wyposażenia po prostu zabrał stąd. Zostało to, co było niepotrzebne. No ale nie jest tak pusto. To taki skrzat leśny z taką siwą brodą. I kolejne takie figureczki. Rzadko kiedy zaglądam do szafek, ale tutaj o, bezpieczniki. Być może gdzieś w kolejnej szafce znajdziemy zegar. Rzadko kiedy zaglądam do szafek, co nieraz macie mi to za złe. Także w tym odcinku zrobię wyjątek i sobie pozaglądam. Proszę, żelazko Philips jeszcze częściowo wypełnione wodą. Tu mam jakiś paragon, na którym widnieje 2007 rok. Idąc tym tropem, można przyjąć, że obiekt został opuszczony no już teraz 13 lat temu. Tu jakaś latarka rowerowa. Bez wnętrza. No, całkiem, całkiem ciekawa klamka. Podejrzewam, że niegdyś jakieś pomieszczenie gospodarcze przekształcone na pokój być może dorastającej córki bądź syna, żeby troszeczkę się usamodzielnić, mieć własny kąt.
Skarbonka, ale pusta. Dużo właśnie figurek tego typu dominuje w tych pomieszczeniach. Przed momentem oglądaliśmy w tym głównym pokoju, w tym największym. O, jest jakaś kartka. No i proszę, jakie wyznanie. Dziękuję, że mnie pokochałeś i jesteś ze mną. Kocham cię, osiołku. Twoje na zawsze Kasia. Niestety nie ma roku, nie ma daty. No ale uczucia wierzę, że na wieki. Także pokój z takim misiem. To teraz już wiemy, że mieszkanie dla dorastającej córki. No i tutaj też zaczyna się zadomawiać pomału pajęczyna. Być może w tym kąciku stał jakiś piec. Pomieszczenie takie niewielkie łazienki z takim wynalazkiem, pralką. DU. No i podejrzewam, że miałbym duże problemy, żeby to uruchomić. Mamy jeszcze wejście na strych, ale daruję sobie tamtą część. Także uważam z tą latarnią moją, żeby się nie zdradzić, że tutaj jestem, bo nie wiadomo, jakie są relacje sąsiedzkie. No co tutaj mamy? Widać, że szafki splądrowane. Część z wyposażenia znajduje się już powyciągana. Niestety w plastikowej obudowie. Okej, tutaj mamy jakieś... I to jest 2008 rok. Czyli 12-13 lat temu. Ten domek z tego domku mieszkańcy się wynieśli. To chyba najstarsze pismo, bo z 2002 roku. Od pewnego banku. Mało przyjemne. Mało przyjemna taka korespondencja. Trochę szkolnych książek.
Złote sztućce. <laughs> Że nikt się nie połakomił. No i proszę, taki gramofonik. No i tak budynek gospodarczy, tak jak widać, mało ustępuje temu, co oglądaliśmy w domku. O, jakąś wiadomość otrzymałem. Zawsze zapominam o ściszaniu telefonów na eksplorację takich obiektów. No i tak przy wejściu mamy taką dość ciekawą beczkę. Beczka z takim oplotem z wikliny. Pierwszy artefakt dla mnie, jak zawsze dotąd były z objemkami metalowymi. No i budynek gospodarczy, tak jak widać, stanowi jakiś taki magazynek rzeczy wyrzuconych z domu, z budynku mieszkalnego. Dość dużo pracy. Oj, proszę. Taki niewielki gąsiorek na wino. To jest zresztą na dole jakaś zaschnięta pozostałość. To jest też fajne. Takie drewniane urządzonko, prawdopodobnie do obróbki drzewa. Takie nożne imadło, można by rzec. I osoba, która obrabiała dany element w pozycji siedzącej i naciskając na te dwa uchwyty, po prostu dociskała obrabianą część. Najwcześniej wspomniana metalowa objemka to już taki twór bardziej nowocześniejszy. To mnie zastanawia, bo ewidentnie pudło z jakiegoś dość dużego telewizorka. Telewizorka, którego nie znaleźliśmy, eksplorując pomieszczenia budynku mieszkalnego. Co to jest? Wytwórnia Urządzeń Komunalnych Lublin. Rok 1970 któryś tam. Ta ostatnia cyfra absolutnie nieczytelna.
Bardzo dużo worków z jakąś tam odzieżą. No i druga część, niegdyś zapewne stodoła. Tutaj na wrotach taka gwiazda betlejemska. Jeszcze z takimi starymi światełkami. O, i z główną lampą zieloną. I eksplorując takie budynki, uwielbiam trafiać na takie tajemnicze wejścia, tak jak w przypadku tego. Ja już wiem, co tam jest, bo wcześniej przed włączeniem kamery pozwoliłem sobie zajrzeć. Po prostu mamy taki niewielki spichlerzyk. Mam nadzieję, że nie bardzo chcę tam wchodzić, bo dość sporo pajęczyn zagarnęło czeluście tego pomieszczenia. No ale tak jak widać, półki nadal wypełnione przetworami. Tam chyba w tle jakieś grzybki, tutaj suróweczki. Po prawej stronie raczej same puste słoje. Okej. No a tak poza tym to nie wiem, ilu z Was oglądało film Smarzowskiego Dom Zły. Gospodarz miał podobne wejście, tylko że niewypełnione, znaczy podobne pomieszczenie, tak zamaskowane, tylko niewypełnione, tak w tym przypadku półkami z przetworami, lecz po prostu bimbrownia. Tu mamy drabinkę jeszcze, ale ja wam od dołu to pokażę. Tak brak podłoża nad moją głową jakoś tak nie zachęca mnie do wejścia, no ale z samej drabiny przy użyciu latarki niczego ciekawego tam nie stwierdziłem, także daruję sobie wejście na górę. Okej. I tutaj za tą ścianką, tak to udało mi się ustalić przez okienko, znajduje się pomieszczenie mieszkalne. Czy nam się uda wejść? To za chwilę się przekonamy.
I tak przed momentem wyszliśmy z pomieszczenia, które znajduje się za tą drewnianą ścianką. Tutaj kolejna komórka. Dużo garderoby, ale to, co chciałem wam pokazać, to o taki sprzęt. Dodatkowo stereofoniczny. Z taśmą magnetofonową. Na oprawce której spisana jest instrukcja postępowania z takim nośnikiem. No niestety użytkownik tego sprzętu grającego nie zadbał o to, aby opisać, co znajduje się na tych taśmach. Proszę. Nawilża, łagodzi, działa aspetycznie. Posiada atest PZH. I taka resztka. Być może przetestujemy działania tego specyfiku. Okej. To pomieszczenie tak w ogóle było zamknięte za pomocą tak skomplikowanego urządzenia. Zostawimy tak, jak było w oryginale. No nie jest takie łatwe. Okej. I tak od pomieszczenia do pomieszczenia doszliśmy do takiej bardzo ciekawej komórki, jeżeli chodzi o jej wyposażenie, bo oprócz współczesnego trafiliśmy na fajny mebel, ale to za chwilę. Tutaj chodząc po tym, to naprawdę trzeba uważać, bo deski, po których stąpam, są w powietrzu i nie są w najlepszej kondycji. Korci mnie podniesienie klapy tej skrzyni. No zresztą ktoś tutaj próbował już. No ale niestety za dużo sprzętu jest zrzucone na nią i odstąpię od tego pomysłu. Bardzo ciekawy kredens. No, z takim wyposażeniem.
I mistrzostwem w tym pomieszczeniu jest ta oto szafa. Po takim bardziej wnikliwym przyjrzeniu się jej okazuje się, że jest to szafa niemiecka. Ja spróbuję wsunąć kamerę za tą ściankę. W tym momencie nie wiem, co nagrała kamera, ale mam na szczęście zdjęcie. Po prostu na plecach tej ściany, tej szafy jest symbol. Pewien symbol. Także w tym miejscu wrzucę fotkę. Okay, ostatnio w filmach prosicie, abym operował dość wolną kamerą, żebyście mieli tą możliwość zobaczenia dokładnie to, co chcę Wam pokazać. Także będę starał się o tym pamiętać. Tutaj mamy alkomat. Pierwszej myśl taka, że jest to jakiś pilot do być może samochodu. No ale okazuje się, że jednak nie, że jest inaczej. Liczne gwoździki, na których zapewne spoczywała jakaś taka drobnica. Okej. Zawiesimy tutaj tą uszczelkę, którą strąciłem niechcący. To jest taki chyba strug do drzewa, jak dobrze kojarzę. Tajemnicze są zawsze takie niewielkie pudełeczka. Niestety to nie chce się otworzyć, ale podejrzewam, że jakieś tam gwoździki znajdują się w nim. No jeszcze pod spodem półka z jakimiś tam rurkami. To jest chyba jakaś lutownica. Okej, tutaj troszeczkę jakieś tak jak, nie wiem, takie wrażenie mam jakby takich części samochodowych, motocyklowych. To może być jakaś lampa motoru. Podobnie jak i to lusterko. Zobaczcie, to wszystko jest omotane pajęczyną. Co może potwierdzić, że nikt tutaj od dawna nie był.
Staram się mówić cicho, bo po sąsiedzku mamy dom. Zresztą jest niedziela i ruch o tej porze dość wzmożony. Prawdopodobnie taka pora na mszę świętą. No i proszę, taka tablica rejestracyjna samochodu sprowadzonego z zachodniej granicy. 2008 rok. Tak zwana zjazdówka. Trochę pił. Tutaj mamy takie, proszę, od piły mechanicznej. No i podobnie i tutaj. Także to będzie chyba wszystko. To jest drugie czy trzecie pomieszczenie w budynku gospodarczym, do którego udało się wejść. Niestety do tej części mieszkalnej to jest niewielkie pomieszczenie, takie 3 na 3 może. No niestety nie ma tej możliwości. No, także będę się z wami żegnał i mam nadzieję, że wam się film podobał, że miejscówka wam przypadła do gustu. Także pozdrawiam. No i do zobaczenia przy następnym filmie.